Siemanko. Dzisiaj ciąg dalszy na temat traktorka, konkretnie na tej zwolnicy. Dzisiaj zwolnice, zębatki, przekładnie i tak dalej. Pamiętacie, skończyłem. Ostatni odcinek był na temat tego modelu zrobienia do tego odlewu żeliwa do obudowy tej zwolnicy. Wróciła cała, odlewy zrobiono. Trochę długo to trwało, bo chyba dwa, a może nawet trzy tygodnie. W międzyczasie jeszcze dorobiłem taki piastę. Pomyślałem sobie, zamiast, zamiast toczenia ze stali, to przecież mogłem zrobić żeliwo. Łatwiej obrobić to piastę żeliwo i taniej, czyli ona ma tutaj siedzieć. Także piasty mi odleli, ładnie wyszło, zgrubnie wszystko, także nie ma problemu. A główna część to jest ten kawałek stali. Konkretny. Kurczę, z dziesięć kilo może waży, ale to tak ma być. Chciałem, mieli jeszcze mi zrobić, że mieli przefrezować te powierzchnie, ale powiedzieli, że na pierdoły nie mają czasu, więc będę musiał sam jakoś to zrobić. Albo zaniosę u nas tam do takiego zakładu, mają szlifierkę płaszczyznową, to przeszlifują mi na jakiś tam wymiar jeden i będzie elegancko. Co dalej zrobiłem? Zrobiłem już jedną piastę, przetoczyłem. O, tak to ma wyglądać. Piasta, łożysko będzie tu siedzieć. I tu przez te otwory będą na wskroś przewiercone i razem skręcone. Oczywiście wcześniej uszczelki. Tu mam zrobiony otwór na wlew oleju, tu do spuszczania oleju. Tutaj wałek będzie siedział przy, przy zębatce pośredniej. Co jeszcze zrobiłem? Zrobiłem jeszcze, że w międzyczasie zamówiłem napęd zębatki do napędu na gąsienicę. Już pomyślałem sobie, że już z tamtych starych nie będę brał, już niech będzie tamto w całości, bo może przyjdzie, że trzeba przeprosić tamto przekładnię. To wyciąłem drugie takie, dwa razy dziesiątka. Już jak jakieś grube mam zamawiać, to zamawiam dwa razy albo trzy razy, zależy jaka grubość. Tutaj dwadzieścia było. Nie chciałem dwudziestki w jednym kawałku zamawiać, bo czym grubsza stal, tym gorzej dla nich wyciąć, mniej dokładne i droższe to wszystko, to lepiej zamówić dwa razy cięższe. I później tylko zespawam tutaj na końcówkach, wsadzę w tokarkę. Tutaj te trzy otwory to są zrobione specjalnie na szczęki do mojej tokarki. Nałożę, zaciągnę i mogę jeszcze otworek poprawić. Później tu lekkie ścięcie zrobię, żeby ładnie w gąsienicę wchodziło.
I tu jeszcze zrobiony nawałek i tutaj wycięte pod otwory dziesiątki. I zamiast klinów, wpustów i wielowpustów tam jakichś ich, to użyję po prostu tulejek sprężynowych. Mam tak zrobione w, star w starszej, w traktorku teraz tak mam zrobione, że cztery tulejki dziesiątki wbite. Najlepsze połączenie, dlatego że no jak się jeździ traktorkiem, to do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu. I te wpusty, jak są na wpustach, to powolutku się wyrabiają. Z czasem coraz większe luzy, coraz większe luzy. A jeśli te sprężynowe tulejki włożyłem, mam włożone przez cztery czy pięć lat temu miałem to zrobione i do dzisiaj nie ma nawet najmniejszego luzu. Te tulejki po prostu sprężynują cały czas i trzymają bezluzowo. Dodatkowo jeszcze w te tulejki dziesiątki mam włożone mniejsze tulejki, akurat pasują chyba szóstki, także jest podwójnie twarde, także naprawdę fajne rozwiązanie jest. I tutaj też tak mam zrobić. Jeśli coś jest sprawdza, to dlaczego tego nie użyć? Także już mam trochę materiałów. Mogę już wiercić, składać jeszcze tylko te przeszlifowanie. Nie wiem, czy mi się uda zamówić, żeby mi ładnie przefrezowali albo przeszlifowali. Musi być równiutko, bo to będzie olejem wszystko zalane, także żeby żadnych przecieków nie było. Tak wygląda sprawa w postępach budowy zwolnicy. Pozdrawiam i do następnego.